Kamerka, akcja! Poszło!
Poszło! Akcja, gramy, gramy, gramy!
Brawo, brawo! Wbiliście na ten odcinek, jesteście niesamowici.
Tak, tak.
Chodź tu, chodź!
<laughs> Coś, nie, schodź na dół!
<laughs>
Na dół, nie wygłupiaj się! O, o, o.
Taka jesteś, uciekasz? Dobra, dobra. <laughs>
<laughs> Czekaj. O nie. Dzień od razu lepszy, nie?
Oczywiście, a będzie jeszcze lepsiejszy, jak zostawicie łapeczkę w górę. Zostawcie 10 tysięcy łapek, lecimy z kolejnym odcinkiem z Gang Beat. Zobaczcie, jesteśmy babciami dzisiaj.
Tak. I powiem wam tak. Gram pierwszy raz tą w grę.
<laughs> Jak się śmieję.
Ze mnie się śmieje pewnie, nie?
Przepraszam, no mów, mów.
Słuchaj. No nie uśmiej się ze mnie!
<laughs>
I ogólnie przed chwilą zagrałem sobie pierwszy raz, bo chciałem ustawienia sprawdzić. Bardzo mi się ta gra spodobała.
Ała, nie w szczepionkę znowu!
Ja na każdym odcinku cię biję.
A ja po każdym odcinku.
O. No widać, potem taki smutny chodzę.
<laughs> Idą na nas, patrz!
Ale się...
<laughs> Dawaj je, nie daj się!
No nie!
<laughs> Zadupcył mi ty! Ty jesteś ze mną jak coś, Władziu. Czemu mi zadupcyłeś?
No nie wiem, ja nie chciałem.
Nie! No jeszcze mocniej mi mogę ślepę sprzedać.
O nie, i na dwóch!
<laughs> O, złapałeś!
No i co ja mam?
O, <laughs> przeżył!
Ale to było piękne, czekaj. No co się dzieje?
Wstawaj, wstawaj i teraz skacz! Może ona nie wstanie, zobacz. Babkę! Jeszcze, jeszcze trochę, no nie, jedzie po nich, jedzie, no nie!
No nie mogę, tak! Po złoto!
A dobra, z tamtej strony.
<laughs> Nie mogę tak, nie!
<laughs> Nie! Nie, musimy naprawdę postarać się dla naszych widzów, dla naszej armii wspaniałej. Jeśli nie jesteś naszym widzem, zasubskrybuj kanał, będziesz w naszej armii. Grandma Armia to się nazywa, aha. Idą, patrz, doktorki, cześć doktorku. Ej, dobrze, podniosłeś, patrz, patrz.
Dawaj mi go.
Robimy to, patrz. I już nie ma go.
Czekaj.
O, ogórz go, ogórz. Dobrze, dobrze, bij, dawaj, patrz.
Dawaj go, dawaj go ze mną, dawaj go ze mną! Ała.
O, patrz, dostał, dobra, jeden nie żyje.
Ej, co oni robią? Ej, co się stało?
Nie, nie, babcia, czemu ty tam wleciałeś?
No nie! Co się stało?
Nie!
Ej, wygrałeś!
No!
Sam pokonałeś dwóch, piątka.
Robol jakiś cię nadupca. Nie, nie! Dobrze, żyje! <laughs> Nie, topię się w kiślu!
Pokonałeś?
Mamy to, topię się! Władimir, ratuj mnie, proszę!
Jak? No nie, no jak...
No ratuj, skacz po mnie!
Nie, bo jak wskoczę, to już amen, amen był.
Co nie? Taka jesteś babcia! Jakie bycki! Dawaj, dawaj, ej, ej, nie!
Patrz, mam go! Ty, uderzył mnie.
Zostaw!
Uciekaj! O, jak mi sprzedał lepca!
Ale dostała śpiocha.
Ten...
Jesteś Jadwiga, babka?
Będziesz Balbina!
Balbina, Jadwiga, co?
<laughs> Dawaj, Balbina.
Dobra, czyli ty jesteś Jadwiga, ja jestem Balbina i teraz gramy przeciwko sobie.
Tak.
Jadwiga kontra Balbina, jesteście świadkami tego niesamowitego wydarzenia.
No, będzie, zobaczcie, jak przegram.
Ale czemu tak mówisz?
No, nie wiem, bo jakoś tak...
Chodź ci za chwilę zadupcy. Mojego wnusia podrywasz? Taka jesteś? Co to spadło?
Co ty mi tak?
<laughs>
Co?
Wygrałem!
No co to miało być? No to nie jest możliwe.
<laughs> Nie, bo złapałem się, wiesz, jak spadałem tylko.
Ja nie, ja zostaję w miejscu, może...
No nie, no chodź, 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 chodź.
Nie, może się wywrócisz. O, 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 o!
O, pa, jak się wspina, ty! <laughs>
Uciekaj stąd!
Jadwiga, znaczy Balbina jakaś chora psychicznie, ty w metalową rurkę piszczelem na dupca.
<laughs> Balbina! Uciekaj stąd! Patrz co! O, bym ci sprzedał!
Ej, ja się boję, że ja się spadnę.
Ej!
Ej, zajebista jest ta gra.
<laughs> Ja pierdzielę.
Bieg!
No i co ja mam zrobić?
Chodź tu, chodź!
<laughs> Co tu się dzieje?
O, dobra, dawaj jej, lepę!
Wow! <laughs> Nie wierzę. Ej, no nie!
Dobrze!
Co? Ej, no nie!
Ej,
Łap się, dobrze, nie, nie puszczam. Nie. <laughs> Ej, silna ta babcia.
Ty Spider-Woman!
<laughs> Patrz co robi.
Schodzisz stąd czy nie?
Nie, nie, bardzo dobrze mi jest tam.
<laughs> Czekaj, czekaj, ja ci za chwilę sięgnę. Pa, biję ją po stopach. No i dobrze, dawaj!
Będę cię bił.
Ej!
<laughs>
<laughs> Czekaj, ja muszę odpocząć.
Dobra.
<laughs> Zostaw!
No nie!
O, ty taka jesteś, babecka, taka Jadwicka. O, <laughs> dobrze, dawaj, chodź tu.
Ała no! No nie.
Ej! Ej! Ej!
Ej! Kurde, nie wytrzymam!
Teraz mogę ci się podłożyć, tak poza
Dobra, podłóż się. Dobra, teraz już go robię.
Teraz.
<laughs> Pyk go!
<laughs> Dawaj, dawaj.
Ty, co ty robisz?
Nie!
Ej, nie mogę...
Wstawaj! <laughs> Z główki chciałem ci Patrz, z główki.
Ej, jak ja mam cię rzucić w jakąś stronę?
Wyrzucić? Musisz, patrz. Łapiesz mnie tak i robisz tak.
Co? I red! No nie!
Ej, no chciałem ci się podstawić, nie Dobrze, nie!
No ja wygrałem!
O kurde, Felek!
Ale zrobiła moja trika, widziałeś?
Ho, ho!
O kurde.
Lecę w górze jak Superman! Nigdy nie myślałem, że tam wejdę. O, zostaw mnie! Jest! Nie!
No nie! No i ty nie!
Remis!
Wow, ty <laughs> panie, fajnie.
Ej, zaklinowałam się!
Dobra, przyjąłem. Pa, pa, idę ci nakopać.
Jadwiga! Zostaw! Ej! Ratuj mnie!
Tak!
No nie!
Jest!
Co? Nie!
Piątka!
Dobrze.
<laughs> Przybił piątkę.
Ja lubię pociągi. Ja lubię jechać pociągiem.
Hacia! Ua!
O, z pół obrotu, dobrze. Wow.
Wow!
Draw! Remis był dlatego, że nam wagon odjechał, którym mieliśmy jechać.
Nie no to ja nie mogę.
Oh yeah, oh yeah.
Tańczymy labada, labada, labada.
Labada, labada, labada.
Mi mówi, że mnie ktoś pokochał.
Wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał.
A se śmiga.
<laughs> Wow, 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 freestyle parkour.
O, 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 o.
O, taka jesteś, uciekasz? Dobra, dobra. <laughs>
<laughs> Czekaj. No nie, stój, stój.
Ej, dawaj, robimy wyścigi. 3, 2, 1.
3, 4.
Ej, ej!
<laughs>
Nie ma tak, taka jesteś? Dobra.
Jak ty tak szybko lecisz?
Ja nic nie robię. Biegnij, babka, biegnij! Nie, jakie to tak, fałd!
Zwycięstwo! Tak! Nie bij mnie!
Masz tu, kurde, kurde. Nie! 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 <laughs> Zostaw! Nie! Uuu!
Tak! Piątka!
Dobrze! Elevator, zobaczymy, jak w elewatorze sobie radzisz.
Co tu się dzieje?
Winda.
<laughs> Nie puszczam.
A ty złapał drzwi!
Nie puszczam! Ej, co jak do windy mnie wrzucisz?
Jak do windy, jak ty jesteś w windzie?
Aha.
<laughs>
<laughs> Złapał się. Gdzie ty idziesz?
Nie ma mnie. No zostaw!
Chodź tu, schodź na dół! Schodzimy na dół!
Nie, ja nie na <laughs>
O nie! Schodź na dół! Na dół, nie wygłupiaj się! <laughs> Jak głową ruszasz, nie? No nie łap się tego, to jest nie fair!
No ja chcę na górę wejść!
No nie możesz!
No ty nie możesz!
No ty nie możesz!
No ja właśnie nie mogę.
<laughs> Jak cię trzyma za prawą nogę, nie? No schodź już na ten dół!
Zostaw mojego buta!
Oj, oj!
Kupiłam go na rynku za 20 zł!
Schodź na dół!
Zostaw buta!
Na dół, natychmiast.
Takiej okazji nigdzie nie będzie.
<laughs> Moja się trzyma podłogi, patrz. Babcia się podłogi trzyma.
<laughs> Wow, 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 wow.
<laughs> Tak, tak.
Babka! Wow.
No co jest? <laughs> No nie, uciekaj stąd.
<laughs> Teraz! Jest, ale to zrobił!
No nie!
Spider-Man! I teraz patrz, cyk, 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 nie macie!
No nie!
Nie, Remi! Patrz, patrz, co robię. I wow! Kręgosłup połamany. Dawaj ją! O, wow, nie ten przycisk!
Zostaw! Zostaw mnie! Idziemy, idziemy!
Nie! Nie! Wow, wow! Ja pierdzielę!
No nie, znowu remis. I co narobiłeś?
Ej, nie mogę piątego punktu zdobyć.
<laughs> A ty?
Umiesz pływać? <laughs>
Nie krzycz! Dawaj, bierz go! Dawaj, trzymaj się! <laughs> Mongi!
Nogi!
No nie, nie, nie!
Ty, co to jest? Ośmiornica! Ło, ale...
<laughs> Ale...
<laughs> Dobra, leży! Okej, patrz, bierze cię!
No nie!
Jest! Jest!
Ej, halo!
Jest!
Halo!
Jest!
Halo!
Łe, ona umie pływać!
Wow, ale to zrobił pięknie!
Pokazać ci, jakie mam silne łapy od ubijania kotletów? Tak?
Mam punkt!
Nie, no ja nie umiem pływać!
Mam punkt?
Nogi? <laughs>
<laughs> Jaki wczuty teraz!
Chodź tu, patrz, gilotyna!
Nie!
Ej, ja pływać nie potrafię!
Nie! Nie! Przegrałem!
Nie! Nie!
Ej, kurde, no, piątka!
Dobrze.
Nie.
Jeśli chcecie odcinek kolejny, 10 tysięcy łapek, lecimy z Gang Beasts. Oh yeah.
A teraz jest cięcie i jest tak. No.
Wbijajcie na nasze Instagramy i widzimy się już jutro.
Trzymajcie się, pa pa!
Bless.
I ain't feel the same. Get a grip on life. Several days I ain't feel the same.